Fundacja ORGANiści powstała, by upamiętnić Bartka Kruczkowskiego, syna założycielki, który zginął w wypadku na rowerze. Dzięki szybkiej reakcji jego mamy organy pobrane po śmierci mózgowej uratowały życie 6 osób. Dziś Jolanta Kruczkowska wraz z ekipą promuje dawstwo organów, informując o idei transplantacji. Rajd rowerowy to jedna z form dotarcia do ludzi, którzy wiedzę o dawstwie mogą zanieść dalej. Tym razem rowerzyści, organiści przyjechali do Lidzbarka Warmińskiego. Spotkali się ze starostą lidzbarskim Janem Harchajem, a w dwóch szkołach ponadpodstawowych rozmawiali z młodzieżą. Był to Zespół Szkół Zawodowych imienia Stanisława Staszica w Lidzbarku Warmińskim oraz Zespół Szkół Ogólnokształcących imienia Kazimierza Jagiellończyka w Lidzbarku Warmińskim.
To jest takie nasze flagowe wydarzenie i raz do roku jeździmy przez tydzień po Polsce i uświadamiamy przede wszystkim młodzież, ale nie tylko, bo też zatrzymujemy się na ulicach, na rynkach mijanych miejscowości, rozmawiamy z mieszkańcami, rozdajemy ulotki, oświadczenia woli.
Spotkanie z młodzieżą to przede wszystkim konkretny przekaz na trudne tematy związane z transplantacją organów, obowiązującym stanem prawnym oraz procedurami stosowanymi przy transplantacji.
Im więcej świadomości przekazuje nie tylko środowisko rodzinne, ale właśnie to, w którym się przebywa na co dzień, to to powoduje, że ta młodzież otwiera też się w domu przed swoimi rodzicami, przed swoimi znajomymi i ta wiedza powoduje, że poruszane są jakże trudne zagadnienia.
Młodzież w Zespole Szkół Zawodowych oraz Liceum Ogólnokształcącym w Lidzbarku Warmińskim wyniosła z tych spotkań precyzyjną wiedzę.
Decyzja nie jest do podjęcia od tak, że z minuty na minutę. No jednak wymaga to przemyślenia, rozmów z bliskimi, z rodzicami przede wszystkim, ale no jeżeli byłaby możliwość i sytuacja by pozwalała, no to jednak zgaduję, że każdy z nas podjąłby się takiej decyzji, żeby oddać te organy jednak. No bo pomagać ludziom, no to jest dobra rzecz.
Temat oddawania organów, no to nie jest łatwy temat na pewno.
To jest dla wielu ludzi temat tabu, bo nigdy nie wiadomo, czy cię to spotka, czy nie. I nie wiadomo, jak na decyzję o oddaniu organów mogą zareagować bliscy z rodziny, więc to jest naprawdę bardzo ciężki temat dla wielu ludzi.
Uważam, że jest to bardzo trudna decyzja i podjęcie takiej decyzji jest i dla mnie, i dla rodziny byłoby bardzo ciężkie, ale wydaje mi się, że w takiej sytuacji jest po prostu ważne uświadamianie ludzi dookoła, jak to jest ważne i świadomość ludzka na ten temat byłaby na pewno lepszym rozwiązaniem, jakby lepszą opcją do podjęcia tej decyzji. I wydaje mi się, że im więcej ludzi o tym słyszy i jakby wie na ten temat dużo więcej, to po prostu łatwiej będzie podjąć taką decyzję.
Jak podaje Poltransplant, w 2020 roku w Polsce przeprowadzono 1183 przeszczepy narządów od zmarłych dawców. W czasie trwania pandemii liczba przeszczepów zmalała.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.